A teraz, by przegrać muzykę z komputera na pendrive'a, klikamy tutaj. Następnie przechodzimy do zakładki Pobrane. To pozamykamy. To są nasze dzisiejsze piosenki i one nas interesują. Je tutaj ładnie raz klikam myszką, przeciągam myszką i zaznaczam wszystkie lub robię Ctrl A. O nie, Ctrl A nie. To raz myszką i przeciągamy na wszystkie piosenki. Robimy prawym na nie, kopiuj. Następnie przechodzimy do dysku D, to nasz pendrive, D lub F. I w tym można sobie otworzyć na całe. I w tym miejscu prawym i wklej. I to wszystko.